Po roku przerwy wracamy na odcinki asfaltowe. W Mistrzostwach Świata w większości ścigamy się na szutrze, także bardzo się cieszę, że przed rajdem Europy Centralnej w Mistrzostwach Świata wystartujemy w tym tygodniu w rajdzie Węgier, z którym to mam bardzo dobre wspomnienia. Debiutowaliśmy tutaj w dwa tysiące dwudziestym roku, żeby w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zdobyć w Mistrzostwach Europy tutaj na tym rajdzie drugie miejsce w klasyfikacji generalnej, wygrać cały niedzielny etap w dniu moich urodzin. Pamiętam, że to był jeden z moich lepszych dni rajdowych, jakie tylko pamiętam. Wygrywaliśmy nawet odcinki specjalne w nocy, ścigając się z Matsem Osbergiem, Nikolajem Griazinem i wieloma szybkimi węgierskimi zawodnikami. W tym roku pojawiamy się na tych dzisiejszych testach asfaltowych z nowym samochodem. Za mną Fabia R S Rally dwa, którą oczywiście już bardzo dobrze znam na szutrze, natomiast staram się poznać ten samochód lepiej właśnie na asfalcie. Na całe szczęście z perspektywy lat w rajdach samochodowych mamy dobre wsparcie. Oczywiście inżynier Marcis ma sporo pomysłów, też mogę liczyć na, na wsparcie ze strony Romana Kresty, który doradza nam co do tego, jak ten samochód powinien być ustawiony. Dzisiaj mieliśmy drugi dzień testowy. Cieszę się, że na odcinku był, byli też szybcy zawodnicy, bo był to najwyższy czas, żeby obudzić się w tej prędkości asfaltowej, w percepcji zdarzeń i mam nadzieję, że, że podczas tego rajdu od samego początku będę wykonywał mocne kroki do przodu, żeby wrócić do tej formy, w której, w której bywałem, ścigając się dużo na asfalcie i szybko zrozumieć samochód, a nie czekać i uczyć się go przez długi okres, więc przed nami zawody. Zawody w tym roku odbywają się bardziej na początku października, dwa, dwa lata temu było to dwa tygodnie później, co tutaj e, trochę zmienia, ponieważ ta jesienna aura, dzisiaj jeszcze nie jest jesienna, ponieważ w trakcie dnia było ponad dwadzieścia cztery stopnie. Zobaczymy, jak będzie na rajdzie, natomiast zapowiada się suche ściganie. Wracamy do moich ulubionych opon Michelin, które, które w, będą na naszej Fabii. Jestem naprawdę pozytywnej myśli i daje mi dużo frajdy to, że wystartujemy w takim sprinterskim dla mnie z tej perspektywy Mistrzostw Świata rajdzie, bo to niecałe dwieście kilometrów ścigania po, po pięknych asfaltowych trasach. Mam nadzieję, że pokażemy się z dobrej strony, e, ponieważ po to też tutaj przyjechaliśmy. Mamy już i wiedzę, i doświadczenie, musimy tylko poznać szybko samochód i będziemy w stanie walczyć z najlepszymi zawodnikami Mistrzostw Europy. Także trzymajcie kciuki przez cały weekend.
Za nami testy przed rajdem Węgier. To był wymagający dzień, bo tak naprawdę no, jeszcze nigdy nie siedzieliśmy w tym aucie w asfaltowej specyfikacji. Dla mnie to było duże wyzwanie, ale myślę, że szybko się odnaleźliśmy i, i zrobiliśmy dobre testy. Dobrze wspominam ten rajd, bo pamiętam dwa lata temu poszło nam tutaj całkiem dobrze. Zajęliśmy drugie miejsce w Mistrzostwach Europy, walcząc z Nikolajem Griazinem i z Matsem Odsbergiem, także no jestem jakby pełen nadziei, zobaczymy, jak będzie w tym roku, ale jestem tutaj z przyjemnością i na pewno będę się cieszył, jak będziemy jechać ten O S Fuzer czy O S Mat Disznoko w Winnicach, tam jest zawsze dużo ludzi, jest tutaj przyjemnie, po prostu fajny rajd.
Zapraszam na odcinek specjalny. Sporty motorowe w każdy piątek o siedemnastej. Do usłyszenia. Karol Ferenc.